Hej, hej, witam Was na kanale Doctor Horse. Dzisiaj będzie pachnąco, błyszcząco i naprawdę czysto. Przedstawiam Wam Czysty Koń. Wegański szampon, który sprawi, że Wasz koń będzie wyglądał jak prosto z reklamy. Opowiem Wam, dlaczego ten szampon jest inny niż wszystkie, jak go używać, żeby efekt był jak najlepszy i w jakich sytuacjach sprawdzi się najlepiej. Można usłyszeć, przecież koń to koń, trochę błota mu nie zaszkodzi. Ale kąpiel to nie tylko kwestia wyglądu. To również higiena skóry, usuwamy kurz, brud i bakterie. Komfort konia, bo czysta sierść mniej swędzi i lepiej oddycha. Profilaktyka, bo łatwiej wtedy zauważyć małe urazy bądź podrażnienia. I tak, przyznajmy, trochę też dla nas, bo fajnie jest widzieć ładnego, pachnącego, czystego konia. Szampon Czysty Koń od Doctor Horse skutecznie usuwa zabrudzenia, błoto, kurz, plamy z trawy, nawet te po padokowych szaleństwach. Nie podrażnia skóry dzięki łagodnym detergentom i naturalnym składnikom. Nadaje połysk i nawilża. <laughs> Gliceryna i pantenol naprawdę robią tutaj robotę. Sierść po kąpieli jest miękka, błyszcząca i łatwa do rozczesania. Podkreśla naturalny kolor sierści, niezależnie czy wasz koń jest siwy, gniady, kasztanowaty czy kary. Jest wegański, a jego receptura jest dobrana z dbałością o naturalne pochodzenie składników. To nie jest zwykły szampon, żeby po prostu zmyć brud. To pielęgnacja, która sprawia, że sierść i włosie są czyste, miękkie, błyszczące, odżywione i mocno nawilżone. Co mamy w środku? Łagodne detergenty, które dokładnie czyszczą, ale nie wysuszają. Gliceryna, która przyciąga wodę i zatrzymuje ją w sierści, zapewniając nawilżenie. Pantenol łagodzi skórę i nadaje włosiu sprężystość i blask. Olejek zapachowy, delikatny, świeży aromat, który utrzymuje się po kąpieli. Ale jak właściwie go używać? Przed kąpielą dobrze wyczyść konia szczotkami, żeby usunąć suchy brud i splątania. Następnie moczymy sierść, polewamy konia wodą, zaczynając od nóg i stopniowo przesuwając się w górę, żeby uniknąć szoku termicznego. Nakładamy szampon, można bezpośrednio na sierść albo wcześniej rozcieńczyć w wiaderku z wodą. Wmasowujemy go dłonią, gąbką lub miękką szczotką, aż pojawi się piana. W miejscach szczególnie brudnych masujemy dłużej. Później spłukujemy konia dokładnie od góry do dołu, aż woda będzie zupełnie czysta. No i na koniec pozwalamy koniowi wyschnąć naturalnie lub osuszamy go ręcznikiem. Po kąpieli warto również użyć sprayu grzywa i ogon, wtedy włosie będzie jeszcze łatwiejsze w rozczesaniu. Kiedy warto wykąpać konia? Po intensywnym treningu, kiedy koń jest spocony i brudny, przed zawodami, żeby wyglądał perfekcyjnie. W trakcie upałów, żeby odświeżyć sierść i ochłodzić konia, po padokowych kąpielach błotnych lub przed wizytą fotografa, bo błyszczący, czysty koń to również piękne zdjęcia. Czym więc wyróżnia się czysty koń na tle innych szamponów? Wielu właścicieli boi się kąpieli konia, bo zwykłe szampony wysuszają i podrażniają skórę. Tutaj tego problemu nie ma. Łagodna formuła sprawia, że możecie go używać regularnie, a sierść będzie z każdym myciem w coraz lepszej kondycji. Dodatkowo jest odpowiedni dla wszystkich ras oraz maści, więc wystarczy dla całej stajni. Dostępny jest w dwóch pojemnościach: 500 ml Idealny do codziennego użytku w stajni. 100 ml wersja podróżna, idealna na zawody bądź na wyjazdy. Czysty koń to szampon, który czyści, pielęgnuje i podkreśla naturalne piękno waszego konia. Bez podrażnień i bez wysuszania. Po jego użyciu sierść jest nie tylko czysta, ale też miękka, błyszcząca, odżywiona i mocno nawilżona. Bo kiedy koń wygląda świetnie, czuje się jeszcze lepiej. Link do produktu znajdziecie w opisie pod filmem, a ja jak zawsze mam do Was pytanie. Jakie są Wasze sposoby, żeby Wasze konie wyglądały jak gwiazdy padoku? Macie może jakieś triki pielęgnacyjne? Koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. Łapka w górę, koniecznie subskrybujcie kanał Dr. Horse, a my widzimy się w kolejnym odcinku.